Moje porwanie dobiega końca. Jak widzicie, tak jak w amerykańskich filmach zawsze mam gazetę, żeby było widać, e, jaki dzień i jaka pora, ale no cóż, e, nasza wycieczka, porwanie dobiega końca. W tym hotelu tutaj Apollo Hotel mogę Wam naprawdę wszystko polecić. Śniadanie pierwszorzędne, pokój mały, ale bardzo fajny, z ładnym widokiem na plac. E, Co nam nie dopisało, to jest pogoda. Pogoda troszkę nam nie dopisała, ale za to miałem wyśmienite towarzystwo, bo Natalia towarzyszy mi wszędzie i szczerze mówiąc zastanawiam się na podstawie naszej wczorajszej wieczornej rozmowy, w którym kierunku pójść z nową serią naszych programów. Czy e, e, Natalia i Marek Travel, czyli pokazujemy Wam, gdzie jesteśmy. Musiałbym stosunkowo dużo z nią podróżować, czy może Natalia i Marek e, Real lub Live. Live, takie jesteśmy tutaj, jesteśmy tam, jedziemy, cieszymy się życiem, cieszymy się osobą, którą mamy u boku. Bo właściwie to jest najważniejsze, żeby koło nas był człowiek, którego kochamy, którego pragniemy i z którym spędzamy nasz czas, ponieważ czas to jest największe dobro, którego mamy. No ale teraz dzisiaj już wystarczy tego e, gadania. Dzisiaj pomimo tego, że deszcz pada, jeszcze chcemy Wam trochę rzeczy z Bratysławy pokazać. Tak więc idziemy.